Siemanko, ja jestem MultiJokus, witam was w pierwszym odcinku gier z dzieciństwa. Jest to seria, w której pokazuję, znaczy gram, let's playa oczywiście, e, pokazuję, co to jest? Latający dzbanek? Dobra, nieważne. E, gry, które po prostu grałem już chyba z osiem, dziewięć, dziesięć lat temu. Po prostu w ogóle pierwsze, które, które w ogóle miałem. Zobaczcie, dzisiaj w tym odcinku będzie Alladyn. Zemsta Nasiry, nie wiem. Dobra, ale bierzemy sobie start i, i, i zaczynamy. Po prostu ja w tak dawno grałem, kurczę, ile to było. Nie wiem, czy oglądać ten filmik, czy też może nie. Dobra, obejrzę sobie.
Al, Master, wake up! Come on, Al, get up.
Ale piękna grafika, piękna.
Good morning, Genie.
No dobrze, chyba tam coś się nie nagrywało na filmiku, tak więc filmik pominąłem i zobaczcie, zobaczcie, jakie to jest piękne. W ogóle nawet nie musimy sterować myszką, mamy samą klawiaturę. Mm, tutaj Enter, spacja, mm, X, ok, dobra. Ogarnij w miarę. E, jak to się sterowało? Dobra. Ale ta grafika jest po prostu piękna, dobra. Gino.
Al, you've activated a genie activation point.
Dobra, on będzie takiej samouczki i tak dalej robił, a to ja już doskonale wiem, co, o co tutaj chodzi. Um, tak więc, co my tutaj mamy? Jakieś drzwi zamknięte. Dobra, wow, owieczki, ale to pięknie wygląda. Um, dobra, póki co znalazłem tam pięć czy tam sześć gier, um, takich właśnie starych.
Checkpoint!
Um, e, pierwszy odcinek będzie z Aladyna. Um, e, drugi odcinek będzie z... Z czego to on ma być? Bo zapomniałem. Um, e, zaraz sobie zobaczę. Um, nie wiem, co tam chcecie, napiszcie. Jest do wyboru Koziołek, Matołek, Wynalazca, Scooby-Doo i najeźdźcy z kosmosu, Hugo i Tropikalna Wyspa, Kajko i Kokosz Szkoła Latania. E, I tak, grałem jeszcze w grę, którą koniecznie, ale to koniecznie muszę nagrać i po prostu muszę się modlić, żeby, nie wiem, Fraps albo Afterburner wykrył, wykrył tą grę. Bo niektóre gry to są takie stare, że, mm, że po prostu programy ich nie wykrywają. Tutaj ledwo co udało mi się Frapsem jakoś to ogarnąć.
Um, nie, nie. Um, I tak, mam nadzieję, że chociażby ten Fraps wykryje grę, która po prostu zaczęła, zaczęła moją, można powiedzieć, przygodę z grami w ogóle, e, od kiedy byłem mały. Jest to gra Kangurek Kao, to jest chyba pierwsza gra, w którą w ogóle grałem. Um, I tak, mm, nie wiem, muszę znaleźć od niej płytę, bo już nie wiem, gdzie, gdzie, gdzie przepadła. Po prostu kiedyś pamiętam te czasy, jak mi przegrzewała komputer. O, to były czasy. E, dobra, gdzie mam iść? Tutaj ten Allah... A, dobra, tędy. Um, no, ogólnie typ starej gry właśnie. O, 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 ziomek jest. O tak, gin. No, to mocny jest. Cwaniaczek. Gin. No, ładnie. Ale te gry to ciągłe zabijanie. Dobra, mm, tak więc postaram się. A jak nawet nie znajdę, nie znajdę tej płyty, to postaram się poszukać coś na internecie, żeby gdzieś to pobrać, ale, ale to myślę, że już będzie trudniejsze, z tysiąc razy trudniejsze. To jest ta, naprawdę taka stara gra, że to ja nie wiem, czy to w ogóle ludzie o niej pamiętają. Chociaż nie no, no ten kto grał, to pamięta i to jak najbardziej, ale, ale ci co tam... Mm, nie wiem, nie wiem jak to będzie. Ojej, jak ja nigdy nie lubiłem tych szczurów. Dobra, przejdźmy już do gry. Jeszcze jeden tutaj jest. Okej, dobra. O, zawsze lubiłem wchodzić do tych jeziorek, tych fontan. O tak, e, jak tu się skakało, X. Jeszcze pieniążek, pieniążki, bardzo ważna rzecz. Nie, patrzcie na tą grafikę, na to jego... Ojoj, poruszanie się. Z tym ki... O, dobrze, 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 dobrze. No, dobrze, ładnie. Kluczyk mamy, bramę otwieramy, za chwilę tam pójdziemy, jeszcze zbiorę sobie pieniążki. Jakieś diamenty, tutaj jab- jabłuszka. O co chodzi z jabłuszkami? Dobra, ja już po prostu nie mogę się doczekać kolejnych leveli. Też ten już sobie przyszedłem wcześniej. Przetestowałem nagrywanie. Ale kolejnych leveli tak nie mogę się doczekać. Zaraz sobie do nich przejdziemy. Myślę, że ten odcinek będzie dłuższy, mam nadzieję. Dobrze, otwórzmy sobie tutaj to. Nie chcę ciebie, ty samouczku. No i sobie to ładnie jedzie. Hmm. Zawsze pamiętam, jak byłem mały, w to grałem, się stresowałem, czy, czy wskoczę na to, czy nie. Wskoczę, czy nie. Dobra, teraz... Ok, dobrze. Hmm. O, wow. Hmm. Co to jest w ogóle? Dobra, którym to się skakało? Którym to się skakało? Dobra, dobra, udało mi się. A, o, i tutaj chyba będzie już koniec poziomu. czterdzieści jeden. czterdzieści dwa. Kurde, powinno być... A dobra, jest, jest czterdzieści pięć. To dobrze, to dobrze. Eee, skok. Zobaczcie na tą animację, to jest po prostu piękne. No, ładnie, pieniążki się zbierają, hajs się zgadza. No, to się nie zgadza, ale nieważne. Przechodzimy do następnego poziomu. Wow, co to jest?
Um, enter. Mhm. Dobrze, dobrze, dobrze. No i wygraliśmy. No i pięknie. Heh. I co za to będę miał? Ekstra życie. Wow. Ojeju. Pamiętam, pamiętam ten level. O tak. Gdzie ja mam? Ojej, to tam trzeba było, dobra. Ech, tak wylądujesz bezpiecznie w nicości. <gasps> Koniec. Koniec sry, what? No dobra. No i co dalej? Co, ja muszę to wszystko od początku przechodzić? No nie. Dobra, może zrobię cięcie i to wszystko sobie od nowa przejdę. A potem na tamten poziom już przejdę. No, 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 no i dobra. No i robimy cięcie. No dobrze, jestem już po cięciu. I znowu bierzemy jednorękiego bandytę. Nie wiem, coś poprzednio mi się zbugowało, ale jeszcze raz to przeszedłem. I już po jednorękim bandycie um, po prostu jak już tam o właśnie teraz wygrałeś, tutaj do ekstra życie, wzięło mi się koniec gry. Okej, dobra. Teraz już jest normalnie. E, dobra. Teraz trzeba to w miarę ogarniać, żeby znowu nie przegrać. E, to może nie jest też takie trudne. Jeju. Nie umiem w to grać. Co się dzieje z tym tym? No, czemu ja nie mogę tam wskoczyć? No, lol, to ja to przez to przenikam. Okej, dobrze, teraz. No wiem, że tak. Nie! Nie! Jak ja mogłem? Jak ja mogłem? Dobra, nie. Najgorsze jest to, że trzeba wszystko od początku przechodzić. Hmm. Dobra. Dobra, będzie chyba wszystko. Najwyżej może zrobię jeszcze drugi odcinek z tego, później z następnych poziomów. Ale dobra, no. I co, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku z gier z dzieciństwa, jak ta, ta seria się nazywa. Nie wiem jeszcze, jak tą serię tam nazwę, ale napiszcie w komentarzach, którą grę chcielibyście. To jeszcze raz powtórzę: Kajko i Kokosz, Szkoła Latania, Koziołek Wynalazca, Scooby-Doo i Najeźdźcy z kosmosu, Hugo i Tropikalna Wyspa. No i tak jak mówiłem, na Kangur Kakao trzeba będzie jeszcze trochę poczekać, o ile się pojawi. No i co? No i trzymajcie się, no i cześć.